Wojan. Jedni go kojarzą z Minecrafta, a inni z napojów wojanki w Żabce. Ale jedno trzeba mu oddać, bez względu na to, do kogo tworzy content. Pomysł na biznes to on ma. A ja oczywiście witam Was serdecznie na kanale Internetowy Pieniądz i zapraszam Was już do oglądania. Zanim przejdziemy do metod, z jakich Wojan zarabia, warto byłoby, żebyście go bardziej poznali. Bo ja osobiście przyznam, że przed realizacją tego filmu to znałem go tylko z tych niesamowitych napojów w Żabce, a warto, żebyście poznali też jego osobę. Na początku jeszcze zaznaczę, że ten materiał nie jest żadną formą reklamy, współpracy ani hejtu. Przechodząc do sedna. Wojciech Tomalka, znany w sieci jako Wojan, urodził się jedenastego maja dwutysięcznego roku. Swoją przygodę z YouTube zaczął już jako nastolatek. Pierwszy film wrzucił w wieku około piętnastu lat. Początkowo były to bardzo proste materiały, eksperymenty z kamerą i takie bardziej vlogi. Natomiast z czasem zaczął tworzyć filmy w tematyce Minecrafta. W dwa tysiące siedemnastym roku ruszył kanał Wojan Games, który z czasem stał się jednym z najpopularniejszych kanałów gamingowych, oczywiście w Polsce. To właśnie tam narodziły się Wojanowice, czyli takie, nazwijmy to, wytworzone przez niego miasto w tym Minecrafcie, do którego widzowie bardzo szybko się przekonali, bo trafiło to do bardzo dużej rzeszy, no nie zaskoczę Was, ale głównie tej młodszej widowni. Dzięki dynamicznej narracji, humorowi i trochę też interakcji z fanami, Wojan bardzo szybko zbudował bardzo dużą społeczność. A po dzień dzisiejszy prowadzi on trzy główne kanały: Wojan, Wojan Games i Wojan Plus. Łącznie mają one ponad sześć milionów subskrybentów. Jego filmy prócz gameplayu to też takie serie z fabułami, wyzwaniami i trochę zabawą. Wiecie, jak to jest, jak się tworzy content dla młodszej grupy odbiorców. Te filmy muszą być bardzo takie naszprycowane, takim nazwijmy to brainrotem, to musi być dużo efektów, przejść światła i dużo wszystkiego, żeby uwagę obecnych dzieciaków przyciągnąć. No ale YouTube YouTube'em, jego pomysł na biznes wychodzi troszeczkę poza YouTube'a. Bo jak to jest, że człowiek, który zaczynał od grania w Minecrafta, teraz normalnie jest na butlach z napojem w Żabce i śpiewa o piciu wojanka albo pi- piwie Janka. Zaczniemy od podstaw. Wojan to nie tylko youtuber. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że jest to marka, a filmy potrafią generować setki tysięcy wyświetleń. Program partnerski YouTube, czyli reklamy wyświetlane przed i w trakcie filmów, przy takich zasięgach to może być kilkanaście, nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Według statystyk Social Blade jego filmy w ciągu miesiąca osiągają jedenaście milionów wyświetleń. Drugim źródłem dochodu jest jego sklep internetowy wojanshop kropka p l. Cały sklep, kanał na YouTube i kilka innych źródeł, o których powiemy sobie później, podlega pod spółkę Wojan Group, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. No, czyli jest to nawet ziomek, który zaczynając od zarabiania w Minecraft, od grania w Minecrafta, otworzył spółkę. Co by nie mówić, mimo tego, jaki content tworzy, ma na siebie pomysł. Sklep ten oferuje ponad sto dziewięćdziesiąt różnych produktów. Bluzy, koszulki, maskotki, komiksy, gadżety i tak dalej. Ceny wahają się od sześćdziesięciu złotych za komiks do dwustu pięćdziesięciu złotych za bluzę. Według dostępnych danych spółka osiągnęła przychody na poziomie dwudziestu dziewięciu przecinek czterech miliona złotych i zysk netto siedem i pół miliona, co tylko pokazuje skalę operacji. Produkty często pojawiają się też w limitowanych edycjach, a przedsprzedaże generują efekt FOMO. W dużym skrócie jest tam ograniczony nakład, na przykład, nie wiem, sto bluz po trzy stówy, no jest to fajna kwota. Kolejnym niesamowitym hitem okazał się napój Wojanek. Dostępny między innymi w sieci Żabka, ale z tego co wiem zaczyna też powoli pojawiać się w Biedronkach. Sprzedawane są w cenie od czterech do pięciu złotych za butelkę. A w pierwszych tygodniach sprzedaży, kiedy to dopiero weszło i było to wyhypowane tą piosenką Piwo Janka, to mm, w sklepach dosłownie tego brakowało. To przypomniał mi się vibe, jak kiedyś e, lody ekipy były w sklepie. To dorwać to, to było mistrzostwo świata, nie? Jak dorwałeś lody ekipy, to byłeś szef. No i myślę, że chyba swego rodzaju memem stało się już, że w Żabkach na drzwiach wisi napis, że w obecnym dniu nie mamy już napoju Wojanek. Choć dokładne liczby sprzedaży nie są publiczne i myślę, że nikogo to nie dziwi, skala dostępności i tempo rotacji wskazują na dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy sprzedanych sztuk miesięcznie. Czwarte źródło dochodu to własny serwer Minecraft, wojan m c kropka p l, który działa w modelu freemium. Gracze mogą grać za darmo, ale płatne rangi, dodatki i różnego rodzaju karnety sezonowe generują przychód. Rangi kosztują od dziesięciu do pięćdziesięciu złotych, a karnety od dwudziestu do stu. No i jeśli ktoś nigdy nie, nie grał w Minecrafta, no to tak na szybko nakreślę, że w grze może też kupować różnego rodzaju rzeczy, wtedy łatwiej ci się gra i z tego też on zarabia. Natomiast w tym przypadku trzeba pamiętać, że jeśli jest to serwer, no to tak samo jak w przypadku strony internetowej musi być wykupiony hosting. Nie wiem, jak to jest z domeną, bo nigdy nie miałem serwera w Minecrafcie. No dobra, miałem, ale tylko na Aternosie. Kto ma wiedzieć, ten wie. No pewnie jakaś też obsługa administracyjna, programiści. No na pewno to nie jest zysk jakby na rękę, tak? No, oczywiście chciałbym podkreślić, że większość tutaj rzeczy, o których mówię w kontekście zarobków, raczej bym puszczał przez palce, no bo dokładnych liczb nigdy się nie dowiemy. Współprace sponsorowane to kolejny filar. Dla kanałów z ponad milionem subskrybentów stawki za jeden film sponsorowany mogą się wahać od pięciu do dwudziestu tysięcy złotych. Natomiast wiadomo, że na to składa się też wiele czynników. Jak długo trwa reklama, jaki jest to produkt, sezon. No jeśli jest to na przykład teraz sezon świąteczny i nie wiem, promowałby on jakieś pierniki, no to pewnie dostałby więcej niż jakby promował pierniki w środku lata, nie? Wiecie, o co mi chodzi. No i ostatnie źródło, do którego dotarłem, no to myślę, że nikogo to nie zdziwi, ale jest to muzyka, ponieważ napój piwo Janka, ile to ma kurde wyświetlenie?
Pff. Ponieważ piosenka Piwo Janka ma dziesięć milionów wyświetleń w dwa miesiące. Do tego dochodzą streamingi i tak dalej i z tego robi się dość fajny pieniądz. Pewnie koncerty, jakaś trasa koncertowa, jakiś merch, płyta, cokolwiek. To jest kwestia czasu. W skrócie, Wojan nie tylko zarabia na YouTube, ale zbudował wokół siebie pełnoprawny ekosystem biznesowy. To tyle ode mnie, to był kanał Internetowy Pieniądz. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Cześć i czołem. Pa!